Nad brzegami stoją hotele. To jest taki przelotny deszczyk. Wykopuje nory. Jedna ryba, bo to szczupak był. Dopłynęliśmy już do Narwi. Startujemy z małego portu w Piszu. Dojechaliśmy tutaj pociągiem. Przeszliśmy około kilometra z naszymi rzeczami. Jest tutaj taki spadek, który ułatwi nam zwodowanie naszych packraftów. Dalej popłyniemy na południe. Początek naszego szlaku wodnego wiedzie przez miasto Pisz. Brzegi tu są wybetonowane, nad brzegami stoją hotele, ale generalnie nie tego szukamy. Szukamy obcowania z przyrodą. No niestety na tym odcinku Pisy za miastem też pojawiają się skutery wodne. Jeżeli jesteście na kajakach i słyszycie taki warkot, no to najlepiej zbliżyć się do brzegu i z daleka pomachać, żeby trochę zwolnili, bo na takim odcinku małym fale mogą być spore. Ale na szczęście ci, których mijaliśmy, wiedzieli o tym i zwalniali. Nic się tutaj nie stało. Są też takie miejsca, ujście kanału, pewnie z Pisza, z oczyszczalni ścieków. Nie jest to zbyt przyjemny zapach, ale mam nadzieję, że rzeka, taka dzika rzeka jak Pisa, jest w stanie neutralizować takie zrzuty, bo jest naturalna, naturalnie mandruje i ma taką właściwość, że roślinność, która rośnie w takim korycie, roślinność naturalna, spontaniczna, może powodować, że te ścieki będą neutralizowane.
Tam pławała stada białych lebiadzi, tam pławała stada białych lebiadzi. Sama
Jest już 19, więc postanawiamy rozbić się na brzegu. Niestety tutaj na razie nie ma takich dobrych miejsc z drzewami iglastymi. Trzeba szukać takiego wyższego brzegu. Wszędzie jest dosyć podmokły teren. To jest akurat takie miejsce, gdzie jest dojazd od drogi. Kluczowa sprawa to zaplanować obozowisko w pobliżu młodnika sosnowego. A tam zawsze znajdą się jakieś obumarłe młode sosny. To drzewo pali się bardzo dobrze, chociaż szybko, więc trzeba nazbierać dosyć dużą porcję opału. Drugi dzień naszego spływu. Wypływamy o 10 rano, pogoda jest bardzo ładna. Na razie nic nie zwiastuje deszczy. Są chmurki na niebie, jest ciepło. Woda w rzece też ma bardzo przyjemną temperaturę. Płyniemy teraz przez takie zadrzewienia olsowe, czyli po obu stronach rosną olsze czarne. Siedzimy sobie tutaj pod nakryciem z packraftów, bo przechodzi deszczyk. To jest taki przelotny deszczyk, po prostu chmura taka burzowa idzie i pada. No nie chcemy zmoknąć bardzo. To chwilkę tylko potrwa, mam nadzieję. Zaraz przejdzie. No pada jednak dosyć porządnie. A my tutaj siedzimy i czekamy, aż przejdzie. Przy rzece już jest mniej lasów, są pastwiska i pasące się krowy. Wydają się szczęśliwe, chodzą i po prostu zjadają trawę. Przepłynęliśmy już połowę trasy. Jesteśmy na 41 kilometrze. Cała rzeka ma około 80 kilometrów.
Takie strome skarpy wykorzystują brzegówki, czyli gatunek jaskółki, który wykopuje nory w takich stromych skarpach. To są miejsca, gdzie gniazdują, gdzie budują gniazdo i wychowują młode. Drugiego dnia też minęły nas 4 skutery wodne. Taka rzeka dzika nie pasuje w ogóle na sporty tego typu. Te skutery niszczą klimat, niszczą atmosferę. Zalatuje od nich benzyną, śmierdzą po prostu. No i są głośne. Ptaki przestają śpiewać. Nie polecamy tego typu aktywności. Oj nie. Musimy uważać zresztą. Na szczęście skutery się zatrzymują przed nami, więc te fale nie są zbyt duże, ale gdyby tak przemknął obok nas, no to by nam po prostu zalał packrafty. Przepływamy teraz przez wioskę Cieciory. Tu jest taki też most. Nazwa wzięła się stąd, że kiedyś występowały tutaj cietrzewie. Samice cietrzewi nazywane są cieciorkami. Teraz już nie ma tych ptaków tutaj w okolicy, wyginęły. Dostaliśmy od wędkarzy szczupaka, takiego sporego, więc robimy go po kurdyjsku przy ognisku. Ale to jest walka z czasem. Gdzie burza, słychać grzmoty. Ciekawe, czy się uda te ryby sprawić. Za nami się już potężnie błyska, pada deszcz, a my kończymy jeść ryby, które były upieczone przy ognisku.
W deszczu.
Po kurdyjsku to się nazywa. Bardzo dobre ryby.
Wyborze.
Ryba, jedna ryba, bo to szczupak był. Czwarty dzień naszego spływu.
Rano pogoda nie nastraja pozytywnie. Niebo jest zachmurzone w 100%. No i w każdej chwili może padać deszcz, więc zbieramy się dosyć szybko. Mamy do przepłynięcia około 15 km do Nowogrodu. Także to już końcówka naszej wyprawy nad Pisę, która obfitowała w dużo przygód, zmiennych zdarzeń, zmiennego losu, ale było generalnie fajnie, fajna rzeka, polecam wszystkim. Dopłynęliśmy już do Narwi, przepłynęliśmy 80 km. Myślę, że wystarczą na to 3 dni. Przygoda fajna, super. Dopisywała pogoda, chociaż były momenty przejścia ulewy, ale na tym właśnie polega pasja przygody. Koniecznie zaopatrzcie się w jakieś środki przeciwko komarom. Może być muga, bo OFE to już nie działa. Off nie działa. OFE to są fundusze emerytalne, <coughs> a nie środek przeciwko komarom. Ale muga działa. Muga działa. Komarów już jest mniej.